Moja nawigacja w telefonie ostatnio jakoś dziwnie działa. Jechałem kawałek za domem, wyprowadziłem jakieś pole dziwne, no ale nic. Szukam dalej drogi i jakoś trzeba zawrócić. Herbatka się już parzy. Tam mistrz jeszcze śni o wygrywaniu. A tu już takie piękne widoczki. Chłopaki tu już prężnie działają. Zaraz wszystko będzie na wodzie. Co tam, gościu? Lekki, nie? Lekki jest?
Atom 80.
<laughs> Na pewno. Patrzcie, przeszedł 15 metrów i już ledwo idzie. <laughs> Poproszę.
Prop. Prop.
Czegoś się tam nauczył.
Miało być tak pięknie. No jest jak zawsze. Bartkowi. No dzień dobry. My już polataliśmy. Jak tam? Dobrze się spało?
Super się latało.
No, spało. <laughs> Tradycyjnie. Czas chwilkę popływać. Fajnie ciepło, ale woda zimna. Myślałem, że będzie cieplejsza. Ale spoko. Ale zobaczcie te piękne chmury tam u góry. Ale bajerka. Kolejna tradycja w Jutrosinie, czyli kurczaczek z rożna. Paweł, co dzisiaj jemy?
Na razie trochę szlaku.
<laughs>
Ale pracujemy.
Coś może z tego będzie. Ja głodny jestem, Paweł, głodny jestem. Ole, trafiłem kartonik. Patrzcie, już koszuleczka zabrana. Teraz się zastanawiam, czy sobie szarpaczki nie wziąć na zapas. Maneteczka. Nie wiem, tam jeszcze special parts. Komuś coś do folini? Bo mogę powinąć. Na razie, o. Cylinderki. Tam tłoki jeszcze też. Pompeczka. No, ja to się umiem ustawić.
Już gotowi do latania, a tu ciągle pada. Ale tam przejdzie i będzie baja.
Ale...
No cześć. <laughs> Jest i on.
Dobry.
Są i oni. Siemanko.
Siema, cała rodzina.
I Niuniuś. Niuniuś jest. O proszę. Mój Niuniuś. Ciekawe, czy nie zardzewiały, zaraz sprawdzimy. Na szczęście przestało padać, więc wykorzystam jeszcze to okienko, żeby sobie polatać. Ale petarda, nie? <laughs> Była taka, że co chwilę padało, nie padało. Ja wziąłem sobie ozonka, ale nie zdążyłem się rozłożyć, zaczęło padać. Teraz już w sumie zbieram się zaraz do domu. No to odpuściłem. Nie wystartowałem, więc odpuszczam. A tu loża szyderców. Ty wariacie! Chyba ci się spodobało, co?
Wiatrem my mierzymy czas, a tu gościu. Jeb za tymi tatarakami.
Ty wariacie. Ciemno już, a ten lata i lata i końca nie widać. I co?
Tak jak pajączek, do końca, ostatni.
Do końca. No a ja dzisiaj widziałeś, odpuszczam, bo muszę do domu jechać, a mi się tak nie chce. Tak mi się stąd nie chce jechać, no ale cóż, za chwilę ruszam. 4 prawie godziny drogi i będę.
Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
Kolejny.